Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu AŁA. Moi drodzy, był taki czas, był taki moment, kiedy Wargaming wprowadził nowy tryb. On się nazywał, zdaje się, Rozwałka. I żeby zachęcić graczy do brania aktywnego udziału i grania aktywnego udziału, grania w sposób aktywny, przepraszam, dał nagrodę, którą nazwał T22SR. W tym trybie rozwałki trzeba było zrobić tamten tryb, znaczy ten w ogóle tryb miał dwa podtryby i w obu tych trybach trzeba było zrobić po 15 misji osobistych, żeby zdobyć ten czołg. Mam nadzieję, że mówię dobrze, że mi się tutaj nie mieszają różne tryby i historie w wocie, ale chyba tak było. No i jak się udało wykonać tę misję, to dostawało się T22SR. Swego czasu czołg, który nawet sami deweloperzy zaczęli po czasie określać jako tier 10,5, ponieważ miał tak niesamowite możliwości. Jest to radziecki med, który wtedy, kiedy wychodził, miał staty o wiele, o wiele lepsze, miał szybkość przeładowania tak jak inne medy radzieckie, tam około 5 sekund z groszem. Mobilność tak jak inne medy. Wszystko miał bardzo podobne do 140, do 907, do obiekta, czy tam do 430. W każdym razie pod tymi względami był bardzo podobny do swoich braci sowieckich medów, ale cechą, która go absolutnie wyróżniała na tle każdego czołgu, był kadłub, który ustawiony pod odpowiednim kątem był nieprzebijalny. Nie mówię tutaj, że był trudno przebijalny, jak powiedzmy, no nie wiem, nadbudówka jak pancera albo przednia górna płyta Mausa. Nie, po prostu był nieprzebijalny, ponieważ kształt tego kadłuba, szczególnie jego właśnie tej części obok gąsienic, jest taki, że jeśli ustawił się pod odpowiednim kątem ten czołg, to każdy strzał, który tam wlatywał, był za zero, był to po prostu rykoszet, ponieważ tam są takie chore kąty pod spodem, za gąsienicami, że po prostu gra automatycznie każdy strzał klasyfikowała jako rykoszet, bo po prostu kąty, tak? No jest pewien kąt, przy którym gra stwierdza, nie, tak się przebić nie da i tak po prostu było w tym przypadku. Także czołg ten, kiedy trochę nim graczy na randomy wyjechało, stał się tak mega niesamowicie mocny i po prostu mógł, jeśli ktoś go po prostu nie objechał, to na przykład sobie taki czołg stał na side scrapie, mógł zatrzymać armię czołgów. Tam mógł stać jak pancer na hitach, tam mogła stać esetka, tam mógł stać Maus, no nie wiem, T95, wszystko mogło w niego bić, a po prostu tylko brał i tylko było taki oink, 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 oink i tyle. I zbierał chore damage na te gąski i nic mu się nie działo.
Także Wargaming go bardzo mocno znerfił, potwornie go znerfił, wydłużył mu czas reloadu, pancerza nie zmienił, został pancerz, ale poza tym czołg jest już cieniem własnego siebie. Mówię o tym dlatego, taki długi wstęp, ponieważ witam wszystkich w kolejnym odcinku. Ała, chyba to powiedziałem? Albo nie powiedziałem, przepraszam, już nie pamiętam. <laughs> Nie, mówię o tym dlatego, że była to tak naprawdę w historii WOTA dość krótka historia. Był to dość krótki epizod, kiedy ten nowy tryb był, kiedy można było ten czołg wygrać, kiedy on faktycznie królował na randomie. Posiadacze tych czołgów no po prostu byli, można powiedzieć, bogami. Jeśli wyjechał na pole bitwy pluton takich trzech czołgów, no to po prostu nie było na nie sposobu. No ale Wargaming poszedł po rozum do głowy, znerfił ten czołg i ten czołg po prostu no, zniknął. Po prostu zniknął z randoma, dlatego spotkać teraz w tym momencie SR-a jest trudno, dlatego też bitwa AŁA może nie jest taka typowa AŁA, że będzie bardzo mało damage'u, acz też tak będzie, ale no jeśli czołgu nie widuje się na randomach, to te wyniki bardzo często mogą być po prostu zaniżone i wystarczy zrobić cokolwiek, po prostu nim na random wyjechać i już nam się uda zrobić takiego asa. Także dzisiejszy bohater, taki bardzo długi wstęp, ale mam nadzieję, że dla tych, którzy chcą jakąś też wiedzę czerpać z mojego kanału, przydatny. Bohaterem dzisiejszej powtórki jest elitarny strzelec z klanu WNG w Plutonie z Stokopem 2707 i Sniper Shotem, który już niestety w E50 nie żyje. Mamy teraz elegancki wyjazd na RU, taran bardzo ładnie i dobicie czołgu. Po upływie 4 minut bitwy mamy na liczniku raptem 1369 punktów uszkodzeń, no i 1272 punktów asysty. Powtórka pochodzi z patcha 9.17.1, więc jest to jeszcze poprzedni patch, gdzie wiadomo, arty były inne, matchmaking był troszkę inny, medy, przepraszam, lighty były do 8 tieru, także nie dziwcie się temu. I przy okazji też, moi drodzy, nie pytajcie w komentarzach, a dlaczego masz mody takie, czy teraz masz jakieś inne mody. Wiadomo, że z patcha na patch te mody się odrobinkę różnią, może wygląd moich modów się też odrobinkę różnić. Także po prostu różnice mogą być, taka kosmetyka zawsze się pojawi. Nigdy chyba nie uda mi się odtworzyć stuprocentowo tych samych modów w kolejnym patchu. Na razie 3 do 6, przewaga przeciwnika po stronie zarówno HP-ków, jak i czołgów spora. Dwa czołgi do przodu, HP-ków ponad, no tam 5300, 5200, więc teraz jeszcze nam pada niestety E4. Szkoda tego strzału W50, bo można było go oddać o wiele lepiej i po prostu gościa pacnąć. Zrobiło się 4 do 8 niestety. No i tak trochę się elitarny strzelec kręci. Troszkę był w prawo, Troszkę pojechał w lewo, teraz jest na środku znowu i tak troszkę ta bitwa nieskładnie. No nie ma pomysłu na siebie. Niby mógł na przykład pojechać, ten pancerz pograć trochę na przepychaczu, ale tamtych musiał po prostu mieć wsparcie, żeby nie dać się objechać. Kombinuję tak teraz trochę właśnie znowu środek, może pomoże T54, T54 w głupim ataku na TVPK, kompletny to jest po prostu atak samobójczy, no nie ma szans T54, jeśli TVPK ma magazynek, mając 500 HP, przeżyć tego, ale wydaje się, że jednak ta T54, ta T54 chyba jednak trochę żyje. I zobaczcie, gość chyba jednak albo wyczuł, albo może haksy, mody pokazujące stan przeładowania przeciwnika, no albo po prostu się ten TVP odbijał jakoś niefortunnie. Także dał się TVP porobić w bardzo głupi sposób i stracili chłopaki czołg z magazynkiem. Dziękuję. Zrobiło się 7 do 8, ponieważ Placek wykończył T49, taki trochę overkill. No i teraz znowu cały czas wydaje się elitarny strzelec szuka pomysłu, jak tę bitwę ugryźć. Mija już naprawdę dużo czasu, około połowy bitwy, a my wciąż mamy te śmieszne 1369 punktów uszkodzeń. Teraz mamy tutaj obok siebie Lightweighta, jest jedna artyleria, więc troszkę się jej boimy. Po lewej stronie 140 plus E50. Po prawej T57 Heavy, Mouse, M103, gdzieś tam jeszcze chyba S się czai. Także no, tu przeciwników dużo, a my wciąż kombinujemy. O, Lightweight dostał po naszej asyście 708, to chyba Placuś tam zagrał elegancko. Arta woła o spota, 140 próbuje nas objechać, tam kogo chyba trafić. Uuu, 140, bardzo niefortunny wyjazd, wyjechał na full hubsie, dostał 3 strzały i czwarty od Lightweighta z Amorakiem, także potwornie słaby wyjazd, tutaj po prostu poświęcił cały czołg, żeby oddać jedną pestkę. Teraz chyba strzelec postanawia coś zrobić ze sobą, jednak tę bitwę jakoś zagrać może, na przykład tego Lightweighta wypadałoby dobić, no nie, o, to jeszcze jest E50 się znalazła, całkiem ciekawa sytuacja, jest Lightweight, jest E50, no co, wyjazd w końcu, tak jest, dobijamy E50 i taranik w Lightweighta, bardzo szybkie dwa fragi, w mniej niż sekundę mamy 2 killa, ale teraz uwaga, oj, bardzo głupi ruch, bardzo, bardzo głupi ruch, nie należy nigdy przytulać się do czołgu, jeśli jesteśmy wyświeceni i arta nas może huknąć, bo to może grozić po prostu tym, że artyleria po prostu może wbić bombardiera, a nigdy byśmy nie chcieli, szczególnie plutonowego zabić, a nawet gdyby powiedzmy arta celuje w nas, nie trafi, to może trafić właśnie w kolegę, także nigdy takich rzeczy nie róbmy, zawsze starajmy się odjeżdżać od czołgu, a nie do niego podjeżdżać, bo nie wiadomo kto patrzy, skąd i za ile może w nas strzelić.
Także na razie się udało zrobić 3 fragi, niecałe 2000 damage'u i 2600 punktów asysty. Kombinujemy tutaj, kombinujemy, widać, ten czołg jest taki mało mobilny, taki po prostu jest mało żwawy, to czuć w nim jednak ten taki ciężar tego Nerfhammera Serba. Próbujemy wyczekać artę. Od dłuższego czasu nie zaświeciła się prawa strona, linia 9.0, jakoś tak ten jej rush mocno zwolnił. Tam przecież mieli 4 czołgi puszujące, z czego 3 dziesiątotierowe. No i tak chłopaki jakoś stwierdzili, że chyba im się specjalnie nie chce. Także czekamy, co się teraz będzie dziać. Spróbujemy może wyczekać. Podjeżdża na spota obiekt 704. Lightweight wjeżdża do kółka i jest esetka, odbija naszą pestkę APCR-ową. Może teraz się z hita uda, tam ktoś trafił ją za 0. Bok wieży. Niestety skontowana wieża esetki odbija również hity. GWS to dobija 704. No a esetka teraz się wycofuje. Wiemy już mniej więcej, gdzie jest artyleria. Tutaj pokazuje nam sojusznik, że powinna być w tym, gdzieś tam w okolicach A7. Jest faktycznie wyświecona. Bardzo ciekawa sytuacja, tylko się kawalątek tej wieży wyświecił, a że wieży tej nadbudówki GWS 100 zaświeciła się przy okazji arta. Próba dobicia jej niestety się schowała. Znowu esetka, zobaczcie, esetka cały czas tutaj bardzo blisko grozi nam, ale gdzie jest T57 Heavy? Gdzie są M103? Gdzie jest Maus? Gdzie są M103? Gdzie są M103 z Mausem? Znowu S100 tutaj strakowane, ale ktoś chyba dobił, zbił kap, znaczy. S100 cały czas pestki odbija, dobijamy artylerię elegancko i jest, zobaczcie, pojawili się, wyjechali zza górki M103 z Mausem. W końcu oni chyba, nie wiem, ze 3-4 minuty stali w tamtym jednym miejscu, nic nie robili, kompletnie ich było nie widać. Nie wiem, czy po prostu może oni świecili tego placka i tylko nie chcieli się ruszyć, no ale z drugiej strony, jeśli S100 ma full HP, no to raczej powinien chyba ten rush pchnąć, a nie się czaić cały czas tylko po to, żeby teraz wrócić do bazy i nic nie zrobić. Jest esetka, można jakoś ewentualnie na nią wyjechać. Placek dobija M103, S100 niszczy lightweighta i teraz mamy okazję, żeby po prostu na gościa wyjechać, ale jednak nie i jest obok niego T57 Heavy, pilnuje ten magazynek amerykański pleców swojego niemieckiego sojusznika. To bardzo dziwnie brzmi. Amerykański sojusznik niemieckiego czołgu, to nie, to drugowojennie to jest kompletnie bezsensowne, ale okej, to tylko gra. T57 Heavy teraz klipuje Leoparda, w Leopard w bardzo dużym potrzasku, ucieka, chyba dał radę schować się za górką. Czy dobijemy Heavyka? Teraz? A jednak nie, poleciała pestka po ziemi, 14 do 10, zostaje sama setka, trafia nas niestety bardzo mocno i jest to na full HP cały czas, zobaczcie, 12 minut bitwy, a esetka wciąż na 2700 punktach zdrowia. Nie wiem, co robi artyleria od dłuższego czasu, już nawet raz tę esetkę nie trafiła, chociażby za 100 punktów uszkodzeń. U nas na liczniku 2500 damage'u i 2700 asysty.
Teraz w kolejny strzał niestety znowu bez przebicia po wieży esetki. Może tym razem się uda, gościu nas patrzy bezpośrednio teraz bokiem. No powinno to wejść, trafia arta za 900, mamy z tego spota 298. Esetka patrzy, znowu strzał po bocznej płycie wieży. T54 YOLO, wyjazd na S100. My próbujemy celować mu w przód wieży, wbijamy się, raczej nie wbijamy się w jarzmo. No i niestety zobaczcie, ile tutaj błędów w tej bitwie, ile zmarnowanych strzałów. Może tym razem tak jest. Piąty frag, przechodzimy do podsumowania. Bardzo długi odcinek mi wyszedł w sumie jak na taką bitwę. No ale dzięki temu też miałem spokojnie okazję przedstawić Wam, czym T22 SR był i czym teraz jest. Mamy oczywiście M-kę. M-ka nam wpadła za wynik, no w sumie tutaj wbrew pozorom wyszło na to, że całkiem przyjemny, bo tak, 3244 punkty uszkodzeń, 5 fragów i asysty zrobiliśmy 3009 i za to łącznie 1205 bazowego expa. Zrobiliśmy trzeci damage w drużynie, pierwszy exp w drużynie i ciekawostką jest to, że w sumie za taką bardzo prostą bitwę, moim zdaniem kompletnie bez pomysłu, ElitarnyStrzelec grał, trochę się tak majtał z lewa na prawo, ze środka na tył i tak przejeżdżał, szukał, ale wyszło jak wyszło, sporo strzałów oddanych bez penetracji, jednak udało się tego asa wbić, naprawdę też przy okazji 1205 bazowego expa wpadło, też się trochę temu dziwię, że aż tyle tutaj policzyło. Ja ostatnio naprawdę zrobiłem bardzo fajną misję na 907, misję tylko bitwę na 907, około 7000 punktów uszkodzeń, tam chyba było 6 z dużym hakiem, pod 7000, trochę spota, ładnie bitwa wyciągnięta i druga klasa nagle, także to też było śmieszne. Tutaj u nas tak, esetka 0 damage'u, mouse, w ogóle to jest ciekawe, Pluton numer 2 bardzo solidarnie, bardzo ładnie, 10 strzałów oddanych dwoma topowymi czołgami ciężkimi niemieckimi i 0 punktów uszkodzeń. Plutonowy nasz niestety również 0 punktów uszkodzeń po jednym strzale. U nich obiekt 704 nic, nawet jednego strzału. Typ 4 Heavy 5 strzałów, 0 damage'u, ale za to bardzo ładnie. T57 Heavy 5559, u nas 500 zrobiła artyleria. Stara, dobra, poczciwa artyleria z patcha 9.17.1, chociaż mógł trochę bardziej popracować nad esetką na koniec bitwy. 22 oddane strzały, 18 trafień i 11 przebić. Z dystansu 300 plus nam wyszło 1/3 damage'u. 7 strzałów przyjętych, 4 odbicia za potencjalne 1330, 5 wyświeconych, 9 uszkodzonych, 5 zniszczonych, asysta 3009, no i odległość 4 km 630 metrów.
Zarobek nie jest to, pamiętajmy o tym, że dziesiątotierowe czołgi za eventy mają status czołgów specjalnych, a nie premium. To są czołgi faktycznie unikatowe i są specjalne, ale nie mają unikalne, nie mają premiowych zarobków. Także tutaj nie ma bonusu do zarobków, mamy 47 tysięcy na minusie, exp 1808 razy 3 za pierwsze zwycięstwo danego dnia, plus bonus za prowadzenie pojazdu w Plutonie dało nam łącznie 5514 expa. Battle, nothing special. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.